Dzień dobry Państwu, witam się z Państwem w kolejnym wydaniu naszego programu informacyjnego Wieści z... A dzisiaj witam się z Państwem w wyjątkowej atmosferze ze stadionu miejskiego w Brusach. W tle trwają właśnie zawody w ramach wyjątkowej imprezy lekkoatletycznej Orlen z podwórka na bieżnię. O tej imprezie sportowej oczywiście powiemy więcej w dzisiejszym programie, ale także powiemy w nim o naszych dwóch zdolnych dziewczynach, pani Adrianie Owczarczyk i Paulinie Szymlek, które biorą udział w The Voice of Poland. Wspomnimy sylwetkę pani Danuty Miszczyk, a także przypomnimy garść informacji inwestycyjnych. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam do oglądania. Dzisiejsza impreza sportowa dziejąca się właśnie na Stadionie Miejskim w Brusach, Orlen z podwórka na bieżnię, jest wyjątkowa. Jest to impreza lekkoatletyczna dla uczniów nie tylko z miasta i gminy Brusy, którzy licznie dzisiaj tutaj do Brus właśnie przybyli, ale także mamy uczniów z Nowej Cerkwi, z Charzyków oraz z Swornegaci. Oczywiście wszystkim im życzymy powodzenia, bo biorą oni udział między innymi w biegach sprinterskich, płotkarskich czy sztafetowych. Całą imprezę dzisiaj rozpoczął wyjątkowy bieg, bieg integracyjny, na którego czele stał zastępca burmistrza Brus, pan Krzysztof Gierszewski. Ale zanim więcej powiemy o dzisiejszej imprezie, której gośćmi, dodam, są pan Marek Plawgo, mistrz w biegach na czterysta metrów, pan Paweł Januszewski, również mistrz w biegach na czterysta metrów oraz pan Sebastian Chmara, mistrz w wielobojach. Ale zanim właśnie o tej imprezie więcej powiemy, przekażę Państwu garść informacji inwestycyjnych. I tak, pierwszy etap budowy kanalizacji deszczowej już wykonany. Zakończyły się bowiem prace związane z pierwszym etapem budowy kanalizacji deszczowej w Brusach. Pod powierzchnią ulicy Kalwaryjnej zbudowano kolektor, który docelowo będzie odprowadzał wody opadowe ze wschodniej części miasta do zbiorników retencyjnych. Podobne prace, lecz w innych częściach miasta, będą realizowane aż do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W ulicy Kalwary-, Kalwaryjnej wszystkie roboty zostały już wykonane. W sumie wybudowanych zostało ponad pięćset metrów bieżących nowego kolektora sanitarnego oraz ponad kilometr nowego kolektora deszczowego. Inwestycja jest, była, jest, jest współfinansowana w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla województwa pomorskiego. Wartość zrealizowanego właśnie pierwszego etapu to kwota około trzy i pół miliona złotych, z czego dwa miliony czterysta tysięcy To dofinansowanie unijne, ale więcej o samej inwestycji pan burmistrz Witold Osowski.
Mamy dokumentację, pozwolenia na budowę na kolejne etapy i to jest w obrębie osiedla Kaszubskiego, a więc w obrębie oczyszczalni ścieków. Kolejny etap w obrębie osiedla Słowackiego. Jest to to osiedle po lewej stronie, wyjeżdżając z Brus w kierunku Kościerzyny. W obrębie tego osiedla też zostanie wybudowany zbiornik retencyjny. Wcześniej wykupiliśmy grunt na ten cel i właściwie inwestycja od strony formalnej jest przygotowana. Teraz przymierzamy się do wyboru już wykonawców, do przygotowania tej całej procedury przetargowej. To jest bardzo ważne, bo jeżeli chcemy budować ulice w Brusach, co czynimy, to podstawą jest przygotowanie kolektorów deszczowych, rozdział kanalizacji ogólnospławnej na sanitarną i deszczową, a więc tak naprawdę taka kompleksowa przebudowa ulic, kompleksowa przebudowa miasta. I to też jest przygotowanie kanalizacji deszczowej pod odprowadzenie wód deszczowych z ulicy Gdańskiej, a więc z drogi wojewódzkiej. I tutaj trwają przygotowania już przez samorząd województwa pomorskiego do opracowywania projektu budowlanego właśnie na przebudowę ulicy Gdańskiej, drogi wojewódzkiej dwieście trzydzieści pięć.
Finansowanie remontów kolejnych ulic. Dębowa, Klonowa, Jodłowa i Świerkowa to kolejne ulice, na remont których gmina Brusy chce pozyskać rządowe dofinansowanie. Prace projektowe już trwają, a jeszcze w tym roku gotowe będą pozwolenia na budowę. Jeżeli uda się pozyskać pieniądze, ulice te będą gotowe najpóźniej w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Szacowana wartość tego zadania na dzisiaj to kwota około dwa miliony trzysta tysięcy złotych. Oczywiście to wszystko jest weryfikowane na etapie przetargu, na etapie wyboru wykonawców. Ale jest to zadanie, które też już od wielu lat jest wnioskowane przez mieszkańców tych ulic i teraz się po prostu do tego przygotowujemy. To jest kolejne zadanie w mieście Brusy, bo warto podkreślić, że spory zakres dróg jest i projektowany, i realizowany właśnie w mieście Brusy.
Wspomniane ulice nie są długimi odcinkami. Problemem jest jednak, jednak jest ukształtowanie terenu i związana z tym konieczność budowy zbiornika retencyjnego, będącego elementem infrastruktury odwodnieniowej. To z pewnością zwiększy koszt inwestycji.
Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu w Brusach. Gmina Brusy włączyła się właśnie w obchody Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu i zachęcała do udziału w różnorodnych akcjach z nim związanych. Wszystko na rzecz zmiany niekorzystnych dla zdrowia i środowiska oczywiście, przyzwyczajeń transportowych oraz poprawy jakości życia. Poprzez różne wydarzenia gmina Brusy zapraszała do użytkowania alternatywnych względem samochodu środków transportu. Ekologicznie bowiem możemy poruszać się na przykład na rowerze, hulajnodze, pieszo czy korzystając z transportu publicznego. Zapraszano do udziału między innymi wspólnie z Nadleśnictwem Czersk w akcji No Lepiej na kole, w której należało udać się na rowerze do skansenu Józefa Chełmowskiego w Brusach i Agrijach, by otrzymać sadzonkę drzewa. Największe jednak emocje wzbudził konkurs Kreatywnie Mobilni zorganizowany przez gminę Brusy dla uczniów szkół podstawowych. Gmina Brusy ogłosiła konkurs dla młodzieży szkolnej na budowę ekologicznego środka transportu. A wszystko z okazji przypadającego dwudziestego drugiego września Europejskiego Dnia Bez Samochodu.
Trzy kategorie obejmują jakby ten, to, to spotkanie. Pierwsza kategoria, tutaj dzieci przygotowywały makiety właśnie z odpadów, które sobie stoją. Druga kategoria, dzieci starsze, to już te pojazdy muszą chociaż przejechać sobie tutaj po ławeczce. No i trzecie, najciekawsze, myślę też pojazdy, które są napędzane siłą mięśni, przygotowane przez całe klasy.
Pojazdy najstarszej grupy wiekowej cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Wykonano je z odpadów drewnianych, kartonu, zużytych części samochodowych, a nawet ze starych rowerów. Każdy z nich w ramach testu musiał przejechać określony dystans. Bezkonkurencyjnym okazał się złomek wykonany przez uczniów ze szkoły podstawowej imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Lesznie. A kolejne dwa miejsca zajęli uczniowie ze szkoły podstawowej numer jeden imienia Jana Pawła drugiego w Brusach. Ale posłuchajmy, co też twórcy właśnie złomka opowiedzieli o samej konstrukcji tego wyjątkowego pojazdu.
Ogólnie ten pojazd jest złomek, nie bez powodu taka nazwa, ponieważ jest zrobiony cały ze złomu. I
Czyli wszystkie rzeczy, wszystkie tutaj jego części są z drugiej ręki, że tak powiem, tak?
tak.
No i co tu, co składa się na konstrukcję tego pojazdu?
Pręty, rurki, rama od rowera, siło, znaczy koła, beczka, światła też są, kierownica od... Nie wiem, czy pani kojarzy taki samochód Star, taki samochód ciężarowy.
I to jest od niego kierownica.
Tak.
E, koła macie skąd?
Od...
Maszyny do przewracania siana.
To czyli bardzo ciekawy w takim razie pojazd. A te em, takie bardzo rzucające się w oczy światła?
Są zrobione własnoręcznie przez mojego ojca.
Czyli rodzice wam trochę pomagali w konstruowaniu tego pojazdu?
Oczywiście.
No to super, całą rodziną w takim razie włączyliście się e, w ten konkurs. Adriana Owczarczyk i Paulina Szymlek w The Voice of Poland. Siostry Adriana Owczarczyk i Paulina Szymek z Leśna biorą udział w programie The Voice of Poland. Zdolnym mieszkankom z gminy Brusy udało się oczarować jurorów programu i przejść eliminację przesłuchań w ciemno. Odwróciły się trzy fotele Justyny Steczkowskiej, Marka Piekarczyka oraz Tomsona i Barona. Dziewczyny dołączyły do drużyny Justyny. Adriana i Paulina znane są z pracy muzyczno-wokalnej w zespole Pierwiastek z Trzech, który tworzą wspólnie z rodziną i przyjaciółmi od dwa tysiące czternastego roku. Z twórczością sióstr Adriany i Pauliny oraz całego zespołu można zapoznać się oczywiście na ich profilu na Facebooku. A program The Voice of Poland można oglądać na kanale T V P dwa w soboty o godzinie dwudziestej. Także serdecznie zachęcamy do śledzenia kolejnych odcinków i kibicowania Adrianie i Paulinie. Danuta Miszczyk, ambasadorką kultury Pomorza. Pani Danuta Miszczyk, regionalistka z Czyczków, została wybrana właśnie ambasadorką kultury Pomorza. A pani Danuta jest wyjątkową mieszkanką gminy Brusy. Doskonale zna obrzędy i obyczaje kultury zaboraków, krebanów i kultywuje je w każdym swoim twórczym działaniu. Od lat prowadzi Teatr Obrzędu Ludowego Zaboracy, muzykuje, śpiewa, tańczy i zna wiele kaszubskich gawęd. Najczęściej spotkać ją można w stroju kaszubskim, z tabaką w ręce lub grającą na akordeonie. A sztuki teatru Zaboracy w reżyserii pani Danuty mają niepowtarzalny charakter i znane są w całym regionie. Projekt Piękniejsza Twarz Pomorza, w ramach którego zorganizowany został plebiscyt ambasadorki kultury Pomorza, jest skierowany do kobiet z wsi oraz małych miast i gmin do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. Jego twórcy chcą pokazać sylwetki i kobiet, sylwetki kobiet, które aktywnie działają na polu kultury ludowej i lokalnej. Chcą także zmotywować mieszkańców regionu do czynnego kultywowania miejscowych tradycji, a pani Danuta na pewno przykładem takiej osoby właśnie jest. Organizatorem plebiscytu jest Fundacja Wiem i Umiem ze wsparciem finansowym ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Etnopolska dwa tysiące dwadzieścia jeden. Pani Danucie serdecznie gratulujemy zdobytego tytułu.
Tak jak wspominałam, dziś w Brusach odbywają się lekkoatletyczne zawody sportowe Orlen z podwórka na bieżnię. A jeśli o sporcie mowa, to warto wspomnieć, że w minionym czasie odbyło się w gminie Brusy kilka różnych wydarzeń sportowych. Można było wziąć udział w różnych dyscyplinach i grach. I tak, w tym roku odbył się już czternasty turniej gry w bule. Można powiedzieć, że ta gra, która narodziła się około stu lat temu we Francji, na stałe zagościła w kalendarzu imprez sportowych w Brusach i ma wielu miłośników. W tegorocznej edycji wzięło udział około sześćdziesiąt osób. Kobiety, mężczyźni oraz dzieci i młodzież. Również w minion-, w minionym czasie miał miejsce w Brusach dwudziesty piąty bieg Gryfa. Chętnych do udziału w zawodach jak zwykle nie brakowało. Biegi skierowano do uczniów roczników dwa tysiące siódmy dwa tysiące czternasty, a startowały zarówno dziewczęta, jak i chłopcy. Łącznie pięciuset dwudziestu ośmiu zawodników. Ponadto w Brusach odbył się drugi młodzieżowy turniej tenisa ziemnego. Zawodnicy rywalizowali z sobą w dwóch grupach, a mecze turniejowe rozegrano systemem każdy z każdym. Turniej był między innymi świetnym podsumowaniem zajęć prowadzonych regularnie przez trenera środowiskowego Tomasza Ostrowskiego na boisku Moje Boisko Orlik w Brusach. W Brusach także po raz trzeci spotkali się na turnieju również pasjonaci gry w buczkę, po raz pierwszy w ramach Mistrzostw Brus. Mecze rozegrało sześć drużyn po sześciu zawodników, a turniej odbył się pod patronatem burmistrza Brus Witolda Osowskiego. Zawody zostały zorganizowane w ramach, bo warto to doda-, dodać, projektu z buczką na ty. Przedsięwzięcie otrzymało dofinansowanie z funduszu Akumulator Społeczny ze środków programu Funduszu Inicjatyw Społecznych Nowe F I O. A o szczegółach wszystkich tych wydarzeń mogą Państwo przeczytać oczywiście więcej na stronie w w w kropka brusy kropka p l oraz na Facebooku miasta i gminy Brusy. Na pewno też znajdą Państwo ciekawe informacje na te tematy w lokalnych mediach. A my przenosimy się do organizatorów dzisiejszych zawodów Orlen z podwórka na bieżnię. Podpytamy ich o ideę i cel tego wydarzenia, a także o samą jego organizację. Gościem specjalnych dzisiejszych zawodów Orlen z podwórka na bieżnię w Brusach jest pan Marek Plawgo, mistrz w biegach na czterysta metrów. Posłuchajmy, jak jemu podoba się dzisiejsza impreza właśnie organizowana na Stadionie Miejskim w Brusach. Pan Marek Plawgo dzisiaj w Brusach, mistrz w biegach na czterysta metrów. A skąd właśnie wybór takiej dyscypliny sportowej?
E, że czterysta metrów. E, ja chyba nie miałem wyboru, bo byłem małym dzieckiem, prowadzonym byłem przez e, swojego, jak to mówię, trzeciego rodzica, e, Jana Widerę, mojego trenera, e, który od początku, jak mnie wśród takich małych dzieciaków zobaczył, myślał, że tak, to jest materiał na bieganie czterysta metrów przez płotki.
Może też dlatego, że on sam był zawodnikiem, który, który tą dyscyplinę uprawiał, był trochę niespełnionym talentem, nie udało mu się e, pokryć wynikami swoich ambicji, więc e, przelał je na kolejnych zawodników. Udało mi się trafić pod dobrego opiekuna, a co tym idzie, później cała moja kariera dzięki niemu rozwinęła się tak jak należy.
I jak pana wrażenie z dzisiejszej imprezy w Brusach? Jak młodzi lekkoatleci e, zapatrują się właśnie na ten sport? Czy już jakieś tam perełki pan dojrzał wśród nich?
Tak, tak, są perełki, zdecydowanie widać, że niektóre, e, zwłaszcza u dziewczynek, e, wybiegają znacznie ponad poziom swoich rówieśniczek, więc przyjemnie to oglądać. Natomiast ja patrzę na to z taką nostalgią, bo chciałbym być na ich etapie. Tym etapie, w którym ta cała kariera sportowa, ta przygoda życiowa, sportowa przygoda życiowa jest przed nimi. Zaczynają w taki sam sposób. Ja też w szkole sportowej w Bytomiu, skąd pochodzę, odwiedziła nas Agata Karczmarek, świętej pamięci, rekordzistka Polski w skoku w dal i do teraz pamiętam te emocje, jakie mną targały, kiedy na tym takich zajęciach interdyscyplinarnych brałem udział, wska- dostawałem wskazówki, więc to, co kiedyś dostałem, teraz bardzo chętnie oddaję, bo to potrafi w ludziach zbudować taki zapał, żeby w tym sporcie pozostać. A jak nie w tym, to w jakim in, jakimkolwiek innym, byle żeby żyć aktywnie.
No i za chwilę e, widzę tutaj rozpocznie się bieg na dwieście metrów, który pan e, startuje. E, zatem nie przeszkadzam i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Pan Sebastian Chmara, mistrz wielobojów, dziś w Brusach z okazji e, wyjątkowego lekko, lekkoatletycznego wydarzenia e, Orlen z podwórka na bieżnię. Jakby pan mógł coś więcej powiedzieć nam właśnie o samej organizacji, idei e, tej imprezy.
Idea jest prosta, aby zaszczepić w młodych ludziach ruch, sport, a lekkoatletyka sportem prostego, pierwszego wyboru właściwie jest, zatem na lekkoatletykę postawiliśmy. Jest Marek Plawgo, jest Paweł Januszewski, wielcy sportowcy się pojawiają właśnie po to, żeby być dla tych młodych ludzi przykładem. Brusy to dziewiąte już miasto na mapie naszej akcji, akcji Orlen z podwórka na bieżnię. Odwiedzamy właśnie mniejsze miejscowości, takie, w których dostęp, teoretyczny dostęp do takiej oferty sportowej lekkoatletycznej jest trochę gorszy niż na przykład w dużych miejscowościach. Stąd też właśnie takie lokalizacje, a nie inne. To jest takie pierwsze spotkanie z lekkoatletyką, bo są biegi sprinterskie, płotkarskie, jest bieg na dwieście metrów, no i to, co kibice lubią najbardziej, czyli rywalizacja sztafet. Wszak w tym roku na Igrzyskach Olimpijskich polskie sztafety pokazały, że potrafią wygrywać. No i stąd też właśnie ta rywalizacja. Dzieci to lubią, jest mnóstwo emocji, mnóstwo wrażeń i taka impreza pozostaje w pamięci tych młodych sportowców naprawdę na długo. Wiemy, kto w akcji udział bierze, a kto nie.
Dobrze, podchodzimy tutaj pod scenę wszyscy.
Pan Paweł Januszewski, mistrz w biegach na czterysta metrów.
Od swego czasu.
Witamy w Brusach. Dziś Orlen z podwórka na bieżnię. Wyjątkowa impreza lekkoatletyczna dla naszych młodych adeptów sportu, że tak powiem. Ale co dla Pana jest właśnie wyjątkowego w tego typu wydarzeniach?
Znaczy przede wszystkim energia dzieci, e, którą, e, którą się nie da udawać. To nie są e, jakieś wyreżyserowane zachowania. Dzieci są po prostu autentyczne i czuć tą energię bez względu na pogodę. Mamy październik, miała być ładna, miała być ładna pogoda, a i tak jest nieźle, bo dzięki, dzięki atmosferze nie jest, nie jest tak źle. No, dla mnie jest ważne to, że, e, że dzieci mają kontakt z lekkoatletyką, że, że dla niektórych takie pierwsze kroki sportowe są właśnie, właśnie lekkoatletyczne, aczkolwiek nie jestem fanatykiem, e, nie uważam, że tylko lekkoatletyka jest, jest jedynym sportem. E, Natomiast ona jest taką podstawą, taką najbardziej naturalną formą, formą aktywności, szczególnie bieganie, które jest tutaj e, mocno akcentowane na naszej imprezie. Robimy trzy, cztery właściwie konkurencje właśnie biegowe. Do nich się nie trzeba przygotowywać, nie trzeba ich trenować, nie trzeba się ich uczyć. Po prostu na miejsca gotów, start i, i dzieci po prostu rywalizują i to jest chyba e, jakby najważniejsze. Do tego dołączyliśmy element zabawy, no bo to są wciąż dzieci. Chcemy, żeby sport im się ko- kojarzył oczywiście z zabawą, ale jako, e, znaczy z rywalizacją, ale oczywiście jako, jako dorośli wiemy, że, e, że, że musimy w formie zabawy wdrażać je do, do, do aktywności.
Nasi goście tegorocznej edycji Orlen z podwórka na bieżni są oczywiście ważni, ale równie ważni są uczestnicy tychże zawodów, czyli uczniowie klas czwartych, piątych i szóstych szkół podstawowych. Nie tylko, tak jak powiedziałam, z miasta i gminy Brusy, ale również z Nowej Cerkwi, Charzyków czy Swornegaci. Także posłuchajmy, co oni mają nam dzisiaj do powiedzenia, jakie są ich wrażenia z dzisiejszej imprezy. W jakich dyscyplinach bierzecie dzisiaj udział?
Bieg sztafetowy, jeszcze płotki, też biegi takie sprinterskie.
Płotki,
I też były najpierw rozgrzewka, później było też bieg na sześćset, później było na dwieście.
Bieg na sześćset,
W każdej z tych dyscyplin, w każdej z tych e, zabaw, że tak powiem, sportowych, e, próbujecie swoich sił, ale która jest e, dla Was najciekawsza?
E, to chyba przez płotki tam bieg.
To jest najlepsze.
No.
E, przez płotki jest tak najbardziej jakby Mm, Nie trzeba aż za bardzo tak wysilić się, ale jest bardzo fajne.
A powiedzcie mi, czy wśród Was y, jest może osoba bądź osoby, które planują i wiążą swoją przyszłość z lekkoatletyką, czy tak raczej to robicie dla zabawy?
No raczej dla zabawy, tak.
E, No, bardziej to tak e, jest dla zabawy, ale też to poprawia kondycję.
Dzisiaj w Brusach na Stadionie Miejskim w zawodach biorą udział również reprezentacji Szkoły Podstawowej w Zalesiu. Jak Wam się podoba?
Dobrze, ciekawie jest, fajnie. I, i niektórzy mają, do, mają dużo, mogą pokazać tutaj możliwości em, i ten
A co jest fajnego w takich właśnie zawodach sportowych?
medale, udział. <laughs> Wszystko, no nie wiem.
Żebyśmy tutaj nikogo nie pominęli. Powiedzcie, w jakich biegach już Wam się udało dzisiaj brać udział, jak Wam się podoba dzisiaj?
E, już udało nam się e, biegać przez płotki, tutaj na dwieście metrów i tutaj e, bieg szybki, sprintem.
Mhm. Jak Wam się podoba?
Bardzo fajnie.
No, bardzo ładnie. No.
A lubicie biegać na co dzień, tak jak chodzicie do szkoły i macie lekcje W F u? Tak.
Tak, bardzo aktywni jesteśmy, jeżeli chodzi o bieganie.
A jak Wam dzisiaj wychodzą te biegi, w sensie takim e, osiągnięć? Czy są, czy dobrze Wam idzie, czy raczej dzisiaj passa nie dopisuje? Jak to wygląda?
Dobrze.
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 Dobrze. Czyli same dobre wyniki.
Tak.
Tak.
Tak. No to super, to oby tak dalej, dziewczyny. Powodzenia.
Dziękujemy.
I w tej iście sportowej atmosferze żegnam się dzisiaj z Państwem. To wszystko w dzisiejszym programie. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam do korzystania z wszelkich form aktywności fizycznej. Zapraszam do odwiedzenia naszego Stadionu Miejskiego w Brusach. Jest cały czas dla Państwa otwarty, także można korzystać, można biegać, tak jak między innymi uczestnicy dzisiejszej imprezy Orlen z podwórka na bieżnię. Oczywiście zapraszam Państwa również na nasze strony internetowe w w w kropka brusy kropka p l, w w w kropka brusy enter kropka p l, a także na Facebooka miasta i gminy Brusy i oczywiście do oglądania telewizji kablowej, w tym programu Wieści z Zaborów. Do zobaczenia!